Mini Legendy, odcinek 10. Fałszywka. Dobra, czarny. Więc teraz jak masz te bronie, to możesz iść walczyć. Tak, tylko jak ja tam dojdę. Nie dojdziesz. Czarny, jest nas większa ilość, poddaj się. No właśnie. Nie jestem tutaj, żeby walczyć. Coś mi się w systemie zniszczyło, więc jestem po waszej stronie. A skąd mamy wtedy ci wierzyć? Bo inaczej zginiecie, to już się palisz do walki. Ja nie będę was walczyć. Najwyżej was znokautuję. Może damy mu szansę, ale przecież na komputerze pisało, że on jest zły. Mikrożółty, czy ty naprawdę nie znasz tego przysłowia, że w komputerze mogą też być kłamstwa? Dobra, zagiąłeś mnie. Widzicie? Jestem trochę głodny. Może zrobić coś dla mnie do jedzenia, okej? Okay? Do dobre paluszki? Zawsze lepsze ryc niż nic. Postanowione. Nadal ci nie ufam. Już szukam. Danie gotowe. Bon appetit. Dziękuję. Teraz idź do totematora albo ich zabiję. Wiedziałam, że nie możemy mu ufać. No, idź się do totematora. Nie. Rozumiem, to oznacza walkę? Tak. To oznacza walkę, geniuszu. Czyli chcesz walczyć. Co się boisz? Zobaczysz potem czemu. Ha, ha, ha. Leży jeden. Ups, nie trafiłeś. To trochę bardziej bolało. Zabiję wszystkich moich kolegów. Teraz to moja kolej. To bolało, ale ja się nie poddaję. Czas to zakończyć. Nie, bo ja to zakończę. Auć. Papa. Legendy słabsze niż myślałem. Nie przeżyją. Fajne z nimi ubaw miałem. Zrobiłem pana misję. Dobrze. Ha, ha, ha.